Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dziś jest REN oraz yoshella.
Hejka!
Cześć, cześć.
I moi drodzy, oczywiście jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subskrypcja, dzwonek i łapa.
O.
A dzisiaj robimy skill testy od Bolta.
To jest podwodne.
Tak jest, to jest porąbany świat. Patrzycie w prawo, to normalnie.
Tak.
Patrzycie w lewo, jesteście pod wodą, no nie?
What? Co?
I jesteśmy pod ziemią w ogóle. To jest mega porąbany skill test, tyle powiem. Co więcej, nim się dość ciężko tutaj manewruje tym raptorem.
Jak się nim jedzie?
A.
Normalnie. Tylko pamiętaj, że on ci robi poślizg, nie?
Jejku.
Ja nie mogłam się ruszyć.
Dobra. Trzeba się rozpędzić, trzeba się rozpędzić. Jak nie możesz się ruszyć?
Nie mogłam się ruszyć przez chwilę.
Ja mogłem, ale nagle mi się ekran zniknął.
Okej. REN, pomogę ci.
Ta twoja pomoc jest bardzo stosowna, dziękuję.
O, dobra. <laughs> Poczekaj, spokojnie. O. Ogólnie tutaj one nie uszkadzają, nic nie robi problemu. Czemu yoshelka wziąć w ogóle ten sam pojazd co ja? Znaczy w sensie ten sam kolor.
Kolor? No przecież to jest oczywiste, że ja zawsze biorę fioletowe.
Ja wziąłem ekipowy, a ty zawsze bierzesz różowy, Paveł, więc to ty skamujesz.
Czekaj, bo tu lodówa jest. Muszę przejechać przez lodówę. Czekaj, bo tu lodówa jest.
<laughs> Lodówka chyba pełna.
Pomogę ci.
<laughs>
No pełna jest ta lodówka. Poczekaj, no przesuń się, no jak mam przejechać?
Proszę jedź, proszę jedź.
No przecież pierwszą przeszkodę trzeba pokonać z rozpędu, no przesuń się.
<laughs> No
<laughs>
yoshelka!
pomagam ci!
Pomogę wam.
Nie ma, czekaj, cofnijcie się trochę do tyłu, bo...
Nie możemy w tą stronę, tylko w drugą.
O.
Dziwna lodówka. O.
Dobra, bo napęd mamy na tylne koło, no nie? Musicie pamiętać.
To po co takie szerokie są przednie?
Ej, no bo ja się muszę rozpędzić, żeby rozwalić te kartony.
<laughs> Zrób jak ta.
Ludzie, no zróbcie miejsce, no przecież ja tu nie rozpędzę się. Hanka też nie dała rady z kartonami.
<laughs>
A ja mam dać radę?
No suń się tam do przodu.
Dobra, tu są jakieś... Dobra.
Od tego czasu kartony ewoluowały.
To były wyrzutnie pocisków jakieś, czy tam same pociski w sumie.
Mhm.
Jak to nie tędy, a którędy?
O, dobra, czekajcie, tą piłeczkę sobie tu zrzucimy.
<laughs>
Czekaj.
Dobra.
Nie, no co ty robisz?
Dobra, dobra.
Czekaj.
Okej.
Nie mogę zawrócić.
Weź mi przyprawię zawał serca, naprawdę.
Dobra, tutaj.
<laughs>
Co tam się dzieje? Halo? Jak wam idzie?
Ja idzie.
Jak się cieszą normalnie jak dzieci. Ja nie wiem. Dobra, czekajcie, którędy teraz? A, tu trzeba skoczyć. Dobra, czekajcie, tu trzeba się rozpędzić, tu trzeba się rozpędzić chyba.
O, tu jest checkpoint. Czekaj, bo nie mogę Nie! Nie mogę przejechać!
O, dobra, rozpęd.
Nie mogę się ruszyć!
Rozpęd, rozpęd.
O, teraz mogę się ruszyć nagle. Co jest?
A jednak. Nie chcę do tyłu.
To było dziwne. Jeszcze tam skoczyć, to jakbyś do wody wskoczyła, no nie?
No, trochę tak.
Totalnie. Dobra, czekajcie, bo ogólnie teraz zgubiłem trasę.
Aha, jaj.
Którędy mamy teraz jechać? Tam gdzieś, tak?
A, co? To ja sobie skoczyłem gdzie?
Czekaj, tutaj?
Wiecie, bo tu byliśmy, tu byliśmy, tu.
Tutaj mam skoczyć, czy gdzie mam skoczyć?
Okej, dobra, skaczecie na dół, skaczecie na sam dół i zlatujecie, jesteście w tym momencie... Okej, jesteście na powierzchni w tym momencie.
Skok wiary.
Ej, <gasps> mam fajny plecaczek flagi Polski!
<gasps> Co jest?
Skaczcie, tak, zlećcie na sam dół, tam gdzie jest paraszut. Na tym znaku w lewo, wiesz?
Mhm.
Zjechałem.
I o, jesteście, dobra, Yoshelka, weź tam się wbij.
Hej. Gdzie? Czekaj.
Tu chodź. Tu podjedźcie, do tego. Czerwonego, gdzie jestem. O.
Jezus Maria!
Dobra, no podjeżdżaj, podjeżdżaj,
Uff.
Dobra, dobra.
podjeżdżaj, podjeżdżaj. O, pyk, proszę bardzo.
Transformation, it's morphing time.
Transformers.
Dokładnie. I teraz moje pytanie brzmi tylko, co dalej?
<laughs>
Bo powiem szczerze, że nie wiem, tu mam paraszuta.
Co to za helikopter?
I to co tam na tym paraszucie mam coś gdzieś doskoczyć, dolecieć?
O, jestem pierwszy, ale biegnę drugi, bo już biegnę trzeci.
Ej, powiem szczerze, że nie wiem. Dobra, czekajcie, skaczę na twarz. Dobra, czekajcie, bo nie mam żadnego pojęcia teraz, którędy by tutaj... Tam jest niby gdzieś wyżej. Ej, to jest jakiś Dobra, ja się zrespię.
Dobra, tryb Sherlocka Holmesa.
Odradzanie.
O, to zrespiło mnie gdzieś.
Ej, bo tam mamy do góry.
Tak, dobra, tak, przytrzymajcie odrodzenie.
Co jest?
Wejdźcie, zrespcie się, przytrzymajcie odrodzenie, jesteście pod ziemią znowu.
Ała. Popełniam samobójstwo.
Co tu się dzieje?
Liczy się?
Co jest?
What the...
Dobra, i teraz czekajcie tutaj.
Może dlatego jest potrzebny.
Wow, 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 wow.
Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, i tutaj wchodzicie po ścianie do góry, znaczy w sensie po tym takim tym.
Po jakiej ścianie? Której ścianie?
Czekajcie, czy wszyscy weszli mają paraszuta?
Aha.
Zrespcie się, przytrzymajcie F.
<clears throat> Po tej dziwnej niebieskiej ścianie?
Tak. Tak, przytrzymajcie. O, i teraz słuchajcie, prosto idziecie przed siebie.
Ale
Ja jestem u góry nad wami.
A tu, dobra, okej.
co się dzieje? Wam też tak miga dziwnie?
Tak.
Tak, tak, tak. To jest tak specjalnie, żeby było łatwiej.
Po tej niebieskiej.
A!
Racja.
Dobra.
Ta niebieska jest najlepsza. Nie widzę swojej postaci.
Dobra, to po prostu kamerkę sobie jakoś tam zmienię lekko.
Nie da się.
O, też nie widzę swojej postaci.
Na wyczucie.
<laughs> Jerona, jak to wszystko miga. Okej, a w ogóle jakieś helikoptery.
Co jest? Nie! Jezu!
Dajcie checkpointa, dajcie checkpointa. O, dobra.
Nie chcę checkpointa.
Zmieniliśmy się. Znowu jesteśmy samochodami na samej górze.
Nieważne, co zrobiłem.
Okej.
<laughs>
Mega porąbany skill test, nie?
O.
One more time. One more time.
Dobra.
Zleciałam.
Tu trzeba prawdopodobnie chyba po tych helikopterach przejechać.
Pewnie... O nie, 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 nie.
Tak, dokładnie.
Po helikopterach po prostu trzeba przejechać. A po nich pojedzie się bardzo... Aaaa!
Właśnie.
<laughs> Bardzo.
Prosto!
<laughs>
Prosto.
Dobra, dobra. Nie, tam fajnie przejechałem parę miejsc, ale później był problem. W pewnym momencie. W tym momencie zaczął się być problem.
Co jest z tymi drabinami? Aha.
Dobra.
Nawet Matrix.
Ren, jak ci tam idzie?
Nawet Matrix tak nie symuluje.
O, poleciałam.
To jest ognisko. Aaaa!
<laughs>
Spadochron spłonął. Dobra.
Po co ci spadochron?
No. Nie, bo ogólnie jak lecicie samochodem, to zmieniacie się w człowieka ze spadochronem. I działa to tak, że no niestety walicie bezpośrednio w ścianę, no nie? W lewo.
Wow, wysoko jestem.
Dasz radę, Ren. Dasz radę. Czekam na ciebie cały czas.
Ej, masakra, jak to się śmiesznie biegnie.
Nie.
Jakim cudem on biegnie po krawędzi budynku?
Ej, byłem pod asfaltem i nagle spadłem.
A, do góry. Do góry teraz. Ej, ale super skill test! Fajny!
Więcej takich.
No, nie, dobra, nie tak. Chłopie, tyś miał... No, co za przeszczep. Nie tak! Okej. <laughs> Czemu on skoczył na spadochron teraz? Ej, to będzie ciężko tutaj wejść teraz, wam powiem.
Tak, dzięki.
Nie, bo tu jest tak to blisko zrobione siebie.
Nie mów mi, że ja się zacięłam teraz.
Goleń?
No nie, no bez jaj, serio?
Jestem prawie na końcówce.
Rona. Okej, chyba musimy zrobić to jakoś chyba tędy. Nie, serio?
Dajesz, Ren.
Nie, bez jaj, bez jaj, po prostu.
O, ty faktycznie czekasz.
No.
Co mam tu zrobić na końcu? Ja mam swój plecak turystyczny, ja nie biegnę, ja się wspinam.
No nie, ale muszę chyba skoczyć.
Żyję! Jestem! Kurde.
Bo będę musiał skoczyć tutaj w tym
<laughs>
Hej.
miejscu.
Miło cię widzieć.
O!
Jak?
Dobra.
Jeszcze nie wiesz, jak miło ciebie, naprawdę. Uff.
Spokojnie, tutaj za chwilę się bardziej zirytujesz.
Jeszcze się nie zirytowałem.
Ej, bez jaj, czekaj, nie mogę tu przejść.
Ale...
Dobra, przeszłam.
O! Okej.
Helikopter.
I zabiłam się.
O! Dobra. Pierona. Ej, tu naprawdę ciężko było przejść ten jeden moment.
Okej. Okej, i teraz mam po drabince iść do góry?
Czemu to się pali wszystko?
Halo?
Tak, po drabince tam, no. Jak widzicie drabinkę, to po drabince.
O, łe.
Czekaj, czy tutaj tędy?
Jakim cudem mam to przejść po tych helikopterach?
Musisz po prostu przejeżdżać.
Przejedź tam, no, na spokojnie.
One są tak jakby platformami po prostu.
A, dobra. Faktycznie.
O, tutaj, o ja
Tylko tam jest
Nie.
widzę z tej strony was.
pewny moment, który będziesz musiał się lekko albo przyhamować, albo nie wiem. Zaraz ci powiem.
Rozumiem.
Tutaj właśnie będzie, że musisz tak wypośrodkować.
Okej.
Aha, rozumiem, rozumiem.
No.
To jasne. 25 RP.
O.
Dobra, idę na samą górę.
Dobra. Super, zmieniłem się w auto na, kurczę, na krawędzi.
Na krawędzi autem być.
Okej. Dobra, teraz tutaj, tak?
<laughs>
Dobrze.
Ja kręci mi się w głowie od tych schodów. O, drabinka.
Okej.
Daj mi drabinkę! Drabinkę mi właś. Dobra, dzięki.
Hop. Okej, to było ciężkie. Już się spociłem się na tym, jak patrzyłem na to, jak to się dzieje tutaj w ogóle.
Nie, bo tu trzeba do góry.
Okej, zaliczyłem punkt. I teraz zakładam, że będę musiał się zrespić? Tak. Okej, czyli muszę znowu się zrespić. Okej. I respię się na Maze Banku, na szczycie.
Nie.
A stąd zjazd. Super. Elegancko.
Okej, przeżyłam. Uff, to mi się podoba.
Dobra.
Nie, nie, nie jest Nie!
Fajny skill test. Nie jest trudny, znaczy jest taki pomysłowy bardzo, no nie? Muszę powiedzieć.
Jest bardzo pomysłowy i...
Jest mega pomysłowy.
Matrixowy.
Tak, tak, to na pewno. Matrixowy na pewno.
Jak mam teraz tu przejechać? Aha, okej.
No moja postać to jest szalona.
Okej, dobra, dobra, super, czad. Tam jest jakaś ukryta ściana. Dobra, tutaj trzeba będzie to, że tak powiem, już chyba wiem, o co chodzi. Przejeżdżając przez środek tramwaju, <laughs> dojedziecie do połowy,
Mhm. Nie zapamiętam tego.
a później trzeba wjechać na te poletko obok, na te pole, bo tam jest jakaś ściana, tam jest łączenie chyba dwóch tych.
Co za tram?
Okej. Okej, dokładnie. Dokładnie tak. I teraz tu muszę przyspieszyć.
Okej. Polecałam.
Okej. Zaliczyłem chyba punkt, więc znowu się respię. Porąbany.
Okej, jestem przy tej ścianie.
Okej, i teraz
A ja znowu utknąłem? Okej.
tutaj jest coś? Tu na dole?
Oj, słaba jest moc na skill testach. Halo.
Czekaj, muszę jednak...
A!
Nie wiem do końca teraz, co mam zrobić w sumie.
Dobra. Spadłam.
Ale czekajcie, chyba tutaj, tak? To jest gdzieś coś?
No czemu to tak dziwnie?
Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, w którym miejscu jest przemiana. Dobra, jeszcze raz. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie jest przemiana w tym momencie, więc będzie ciężko. Chyba że po prostu mam przejechać. O, czekajcie, tu coś jest.
Uff.
Tędy?
Uhuhu. Nie wierzę, że tak daleko doszłam w tym skill teście.
<laughs> Wiara czyni cuda, proszę pani.
Okej, chyba już czaję, o co chodzi. Trzeba tu wjechać na szczyt budynku. Na szczycie budynku to będzie. Tak, na szczycie budynku to jest. Okej. Czyli muszę się tu rozpędzić.
Na szczycie. Słyszę, że ktoś jedzie. No nie, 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 nie. Właź na górę.
Dobra.
Przeszedłem. Helikopter.
Jest.
<laughs> O.
Teraz będziesz miał fajnie. <laughs> Teraz tędy?
Oho. Dobra.
To jest grane. Nie mogę przejechać ten znak?
Mam iść po schodach do góry, tak?
Tak.
Ej, bez jaj, tu nie mogę
Dobra.
No nie, spadłam.
przejechać.
O, w tym miejscu kiedyś odcinek jeden kończyłem.
Czyli nie tędy.
Ten z SG.
Aha.
Ej, no, ale czekajcie, bo to jest jakaś lipa teraz zrobiona.
A tu jest, dobra.
Ej, no to lipa trochę.
Tym samochodzikiem.
Jeszcze raz się zrespię.
Dobra, tu łatwo. Oczywiście nie będzie łatwo.
Czyli chyba w dół trzeba zjechać w takim bądź razie.
<laughs>
I może gdzieś tam będzie jakieś przejście. Jeszcze jakieś inne.
O kurde.
Oła.
Kurde. Ale platformy zrobili.
Tędy? Nie, bo to jest tuż nade mną, ale tam się nie da wjechać w ogóle. Słuchajcie, nie mam żadnego pojęcia, co mam zrobić dalej w sumie tak naprawdę teraz.
<laughs> Ja tam mam jeszcze mnóstwo czasu, żeby tam dotrzeć. <laughs>
Mhm.
Nie, to nie tu.
Może kiedyś jakiś ukończę.
Nie tędy droga.
Dasz radę.
<laughs> A co mnie wspiera mentalnie?
Ej, ale bez jaj po prostu.
Jak ja tu dotarłam, to ty również. No proszę cię. Ile godzin w tej grze mam ja, a ile ty?
Dobra. Jak to mówią, popłacz się.
No właśnie.
Chyba że trzeba tu zrobić, namyknąć jakoś tutaj, żeby po prostu wjechać. Że bokiem po prostu ominąć ten znak jakoś, rozpędzając się, ale
<laughs>
Nie!
chyba że na wstecznym. Też jest taka opcja. Nie mam żadnego pojęcia, zobaczymy.
O kurde, to jest na farta.
Tam jesteś na farta, ja nic na farta nie robiłem.
Tu jest na farta. Odwróciło mnie 10 razy i na farta tu jest.
Co to jest? Co to za koło, które płonie?
Dobra, ja się poddaję chyba, bo powiem szczerze, dalej nie mam żadnego pojęcia, co mam zrobić. Spróbuję jeszcze przejechać to na tyłem.
Ale to naprawdę jest mega już. Ten znak tutaj przede wszystkim przeszkadza. Jeszcze jak mógł wysiąść po prostu czy coś, nie wiem, ale...
Ej, ale jak to mnie tu niby zapisało mnie tu.
Co tu mamy dalej? To mam.
Dobra, czy ktoś się... Czekaj, ty byłeś na helikopterze już?
Ja?
Paveł.
Na czym?
A, no tak, pewnie.
Helikopter.
No jestem do przodu ogólnie trochę już.
No, takie miejsce na helikopter.
Tak?
No i co teraz?
W sensie jesteś na Maze Banku, no to zjeżdżasz sobie w dół.
Pomiędzy tą ścianę?
Ciężko mi powiedzieć, bo nie widzę.
Pewnie tak.
No, transformacja.
Nie, ja nie wiem.
Nie, nie tu. A tu, w dół. Dobra, teraz to widzę.
Dobra, dzika akcja. Samochód mi stanął, no nie? Czekaj, może mi się uda. Normalnie pionowo stoję, no bez jaj!
Chciałem cię, Yoshi, przez chwilkę.
Spokojnie, ja dalej czekam.
Ale przejadę, przejadę, przejadę.
<laughs>
Przejechałem! Tylko teraz muszę jakoś...
Takie skill testy to mi się podobają.
No nie, właśnie teraz jest taki moment, że ja nie mam żadnego pojęcia, co dalej.
Spoko, dojadę, to będę wiedziała.
I utknąłem po prostu. Chamsko po prostu utknąłem.
No. No.
No nie, no bez jaj. Dobra, muszę zestartować.
No.
A na tym pociągu to niby co?
Do połowy przejeżdżasz, obok masz przejazd, wjeżdżasz na tą kładkę obok i wjeżdżasz w drugą połowę pociągu.
Ale jak niby wjechać na tą kładkę?
Jak ja tu zawrócę, to będę mistrzem.
Jak jej nie widzę nawet.
Żartowałem.
No wjedź w pociąg.
Jesteś mistrzem?
Nie.
Wjedź w pociąg po prostu.
<laughs> Żartowałem tylko.
Okej.
I w połowie pociągu wjedź na kładkę.
Okej.
O.
No to ten. I jeszcze raz.
Ja, z przyspieszeniem, no.
Prawie byłem.
Dalej czekam na helikopterze.
No jestem na tych fajnych rampach.
<laughs>
Horrorowych, jeśli nie.
O, o, oh yeah. <laughs> Mamy to. Postęp, postęp. Nie, nie teraz. Jasne.
A, dobra.
Też nie.
Słyszę cię już. Już cię słyszę.
Uhu.
Hej.
Siema. To ja.
To ty.
Pustelnik. To ja pustelnik.
<laughs>
Przemierzyłem niezliczone krainy. Dotarłem tutaj, by cię odnaleźć, Yoshelu.
Też nie. Ej, masakra, nie jestem w stanie przejechać.
Hej.
O, jest! Dobra.
No,
No i w końcu
Ej, ale to na
odnaleźć.
przejechałeś.
pałę trzeba było zrobić totalnie.
Na co?
Na pałę.
No, nie znam takiego sposobu.
Nie znam takiego sposobu.
No.
Ja też.
<laughs>
Masakra, po prostu 5 minut siedziałem i po prostu próbowałem przejechać przez znak. Nie wiem, czy mnie dobrze zrespiło w ogóle.
A!
Nie resp się, yoshelka, nie resp się!
Co za tramwaj?
Zostań tam, gdzie jesteś.
Okej.
Bo inaczej nie przejedziesz.
To znaczy... Tu.
Okej. No, tam do góry trzeba wjechać, wiesz? Okej.
Chyba utknąłem. Tramwaj.
Ech.
Masakra, po prostu masakra. Dobra,
Nie mogę się nie zrespić.
Nie możesz?
Dobra, już, czekaj.
Okej. Nie, bo tam przez znak nie, naprawdę ciężko przejechać przez ten znak.
A co z tym tramwajem?
O, dobra.
Przez połowę przejeżdżasz i po prawej stronie masz kładkę.
O, dobra.
Okej.
I później przejeżdżasz przez drugą część.
Teraz tędy.
Understood. No to wracamy na pole start.
Teraz tędy.
No nie mogę się nie zrespić. No nie da się, bo się utknęłam po prostu.
Tylko później jest, nie wiem dlaczego tak dziwnie respi, że jest znak po prostu i nie jesteś w stanie przez niego przejechać. Ja normalnie się rozpędziłem i jakimś cudem się udało.
No ja muszę się zrespić. Jestem na dole.
O. Także ja właśnie w tym momencie lecę na spadochronie do mety. W końcu.
No ale to nie, daj nam do ten.
Spokojnie, spokojnie. Bez problemu. Bez problemu dojedziecie. Nie będę mógł podpowiadać, wtedy będę mógł zerknąć, gdzie jesteście.
Ajajaj.
Bo tu muszą dwie osoby dojechać przynajmniej w tym przypadku.
Kurde.
REN na spokojnie, <laughs> nie tak szybko.
<laughs>
Ja właśnie widzę, jak tam ten. O.
Siema, mogę autograf? No nie, znowu to samo zrobiłem.
Ty znowu to samo zrobiłeś. Bardziej do lewej, trzeba o tym sobie po prostu pojedź. O. Ty, ja co ty? Piłeś coś czy co?
<laughs>
Dobra, na spokojnie.
Po prostu nie przytrzymuj, tylko klikaj po prostu przycisk.
Aaaa!
O. Klik, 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 klik.
Spoko, już tam w tramwaju byłem na dole.
O. Dobra, ten tramwaj po prostu przejeżdżasz przez środek, przez niego. W połowie tramwaju masz tam taką kładkę. Wjeżdżasz na kładkę, bo tam jest ściana w tramwaju, wiesz?
Tak.
Już prawo, już prawo. O. Okej, i teraz sobie wjeżdżasz z powrotem na tramwaj. Dobrze. Pa, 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 to idealnie, no prawie, no to... Okej.
No to jeszcze raz.
Dokładnie. Dobra, Yoshelka. Zobaczmy Yoshelkę.
No ja jestem w tym miejscu, gdzie nie powinnam być.
Albo za chwilę. Czekaj. Masz ten znak, nie?
No.
I ja próbowałem przez 5 minut bite przejechać przez ten znak. Po prostu na pałę. Nie wiem, czy jest jakaś inny sposób na to, żeby to zrobić.
I nie mogę się ruszyć już, kurde!
Dlatego ja już się chciałem poddać w pewnym momencie, no ale...
Czy to da się zrobić? Na bank się da.
Okej, i nie resp się, nie resp się. Spróbuj jechać dalej, o. Okej. I tutaj, widzisz, to jest ten znak, którym ja nie mogłem przejechać.
Hej, Ren.
Także to jest jakiś błąd prawdopodobnie.
<laughs>
Do tyłu, do tyłu, Ren. Do tyłu spróbuj jeszcze raz. Musisz się rozpędzić, bo inaczej utkniesz. Rozpędzasz się i do przodu. Nie aż tak!
No nie da się.
<laughs> Chłopie! Nie aż tak! No i teraz kwestia jest taka, że...
Muszę wrócić albo od początku pojadę, no.
No nie, no, że zresp się po prostu.
Ech, ja muszę też. Bo ja zaraz...
I zrespisz się tam poziom wyżej po prostu. O, w sumie tutaj gdzie yoshelka.
<laughs> Bo się też nie zespiłem.
Tylko wiecie, chodzi o problem jest taki, że tam jest ten znak.
Pomogę ci.
I ogólnie ciężko go przejechać. Więc najlepiej było to zrobić na raz. Niestety.
<laughs>
Dobra. Od samego dołu i do góry. I bardziej tam w lewo właśnie walić. W lewo, prawo, nie wiem, próbować po prostu na wszelkie sposoby. Jak to przejedziesz, to tam jest ta kładka, zmieniasz się na spadochroniarza, zeskakujesz sobie jeden poziom niżej, a później na spadochronie skaczesz do mety, więc to już jest tak naprawdę koniec.
Najdłuższy odcinek w karierze. O.
Po co ten znak tutaj? Parówo!
No, masakra.
Może ja poczekam.
O! Dobra, yoshelka, udało ci się, tylko teraz nie zmaść tego,
Wow. Wow. Yeah.
bo inaczej będzie Lipton.
Dobra, wiesz co, ja się tu muszę.
Tak, musisz trochę rozpędzić, tylko nie tak, żeby nie przeskoczyć, nie?
Spoko.
A renty to musisz na pałę naprawdę mocno, nie?
Nie dam.
No, dobra.
Okej, dobrze, yoshelka do przodu sobie tam podjedź.
Spoko, spoko, zrobię to samo, co przed chwilą.
<laughs> Dobra, yoshelka, pięknie. Dobra, i teraz do góry ciśniesz. Okej.
What?
Dobra. Zresp się.
Nie.
What happened?
Nie. Nie.
Okej, i teraz za tobą.
Uhu.
O, dokładnie. Tam sobie skocz. Na dół.
Dzień dobry.
Elegancko. I tam do tych płonących tych, tam, od prawej, od prawej.
Widzę strzałki.
O, dokładnie tu. Tylko jak wlecisz w metę, to będzie koniec, nie? Dla Rena.
Nie, please do tyłu. Please. Ja już znak przejechałem.
Więc ten takim... Tym paskiem się później biegnie do góry i tam skaczesz bezpośrednio już do mety.
Okej. Już przejechałeś znak?
Nie, tak blisko.
Okej.
Przejechałem znak.
Okej, to czekam.
Dojechałeś?
Ale walczę teraz z grawitacją,
Dobra.
Czekam,
wiesz?
Nie, spoko, daj sobie do tyłu trochę.
czekam.
Właśnie walczę.
Dobra, daj do tyłu po prostu na wsteczny i spróbuj jeszcze raz po prostu podjechać.
No, słuchaj, ja trzymam wsteczny, to jest najlepsze.
Silnik ci siadł całkiem?
Nie?
Okej.
Stoję w miejscu po prostu. Pomóż.
Okej.
Pomagam! Czekaj.
Bo ja w ogóle nie widzę, żebyś kręcił kołami z tyłu.
No też. Ale to też mi się zdarzyło wcześniej.
Serio? U mnie się boksuje to koło, no.
Okej, pamiętaj o tym, że jak będziesz za dużo boksował, to może ci się spalić silnik, nie?
Dobra, jak się spali, to się zrespi. Tak to jeszcze walczę.
Nie mogę ci kopa nawet dać. Teraz dopiero boksujesz u mnie.
<laughs> Teraz już naciskam i shift, i control. O! Coś ruszyło. Drgnęło.
No, coś tam faktycznie trochę drgnęło.
<laughs> No nie wierzę, jeden zakręt. <laughs>
No, dosłownie jeden zakręt dzieli cię od mety, nie?
Ile w tobie wiary, Luke.
O, yoshelka, tak, w bok go, w bok go, o, o!
Czekaj, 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 czekaj.
O!
Dobra, yoshelka, od boku.
Ajaj, ale nie mnie!
<laughs> Nie.
Spokojnie, yoshelka się może zrespić w razie czego u góry.
Nie, dobra, <laughs> idę se stąd.
O!
A teraz gaz, dajesz gaz, dajesz gaz, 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 do góry, do góry, do góry, do góry, okej.
Dzięki. A, uhu.
Dobra.
Wpadłem na sam dół.
Spoko, spoko.
Uff.
I teraz musicie po prostu tylko wbiec po tej cienkiej linie do góry.
Aha, dobra. <laughs> Coś, co uwielbiasz, Ren.
Dokładnie.
<laughs> Tam jest Matrix?
Dobrze, idealne lądowanie, Ren. Cudowne po prostu.
No
Dobra.
A!
zakrapiane trochę.
<laughs> Coś, co uwielbiamy.
Dobra, i teraz lecisz tak, dokładnie, tutaj, przez ten ogień, na sam szczyt. Tu już nie klikaj na boki, na lewo, na prawo, tylko po prostu myszką sobie kieruj w razie
A,
Dobra.
czego.
Czyli coś, co mi się nie udało, ale Renowi tak, więc jest git.
biegnę. Bo tu mi ekran nie mrugał.
<laughs> No, ale z tym mruganiem to faktycznie.
<laughs> Ale znak mówi, żeby skręcić.
Nie, do samego końca i otwierasz spadochron i tam lecisz do mety. Już ją widzisz chyba, nie? Tylko
Biegnę, za tobą
O, widzę.
skacz, bo zanim dolecisz.
jestem.
O, biegnę.
A yoshelka za chwilę będzie... A, yoshelka jeszcze jest z tyłu, dobra.
PC.
Dobra.
A ty gdzie jesteś?
Jak się otwiera spadochron?
<laughs> Lewym przyciskiem myszy, nie?
Na F.
<laughs> Pod F. <laughs>
<laughs> Alt F4, wiesz? No. Yoshelka cię wyprzedza, patrz.
Troszkę.
No.
Nie szkodzi, ważne, że przyszedłem.
Najważniejsze, że wszyscy szczęśliwie dotarli do mety. A to się rzadko zdarza w skill testach, a w
Najdłuższy odcinek ever.
No.
szczególności w skill testach od Bolta. Więc moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Ach, podobało mi się.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hejos!
Pa, pa! Do następnego.
Papa.